Bez internetu trudno się obejść. On już nam wszystkim zawrócił w głowie. Choć niewątpliwie ma on zalety, ma też minusy wielkie niestety.
Choć pozytywne jest to szaleństwo, tkwi w nim niestety niebezpieczeństwo. Daje on ludziom też możliwości okazywania zawiści, złości.
Dzisiaj wielki dla nas dzień. Mamy galę finałową naszej, naszego projektu, który prowadzimy od listopada. Zaczęło się od warsztatów z Kingą Zawodnik, a dzisiaj już taki mega finał, podsumowanie naszej akcji, naszych zadań, które były wykonywane przez kilka miesięcy. Wszyscy się zaangażowali, każda klasa wykonywała super zadania, były różne warsztaty. W Helu, w naszej szkole nie będzie już hejtu.
Rozmowa na ten temat jest bardzo ważna i tutaj w tym miejscu na pewno wypada podziękować za podjęcie tego tematu, za to, że trwały dyskusje, że rozważaliście tutaj, jak ten hejt wygląda, gdzie jest granica, której przekraczać nie wolno, bo oczywiście pewne głosy krytyki, jakieś wnioski, uwagi to jest zawsze potrzebne, ale ocena granicy, do której się wolno posunąć, to na pewno to jest to, co jest w tym wszystkim najistotniejsze.
Mi e, mowa życzliwości jest niezwykle bliska. To znaczy ja uwielbiam zasiewać dobro. To nie znaczy, że każdego na tym świecie lubię. To nie znaczy, że każdy na tym świecie, jak wypowiada swoje zdanie, to ja się z nim zgadzam. Bo wiecie, no też coś tam sobie myślę, coś mi się podoba bardziej, coś mniej. Mam jakieś przekonanie, ale wiem, że na tym świecie jest potrzebne miejsce dla wszystkich. Że na ten świat przyszliśmy i dostaliśmy takie prawo, żeby oddychać, żeby żyć. Hejt to wcale nie jest takie nowe zjawisko, tylko mamy tą nazwę, która brzmi całkiem nowocześnie. Ale pamiętajmy, że to, że obgadywaliśmy innych, że mieliśmy swoje zdanie, które jasno wyrażaliśmy, nazywając to krytyką, istniało zawsze. Teraz bardzo ważne jest, żebyśmy spojrzeli na nowe czasy i na nowe rozdanie w sposób bardzo wrażliwy, bo internet, czyli nowa przestrzeń publiczna, jaką mamy, wymaga od nas też nauczenia zarówno siebie, najpierw siebie dorosłych, a później dzieci, jak korzystać z tej przestrzeni, żeby była przyjazna, a nie żeby podcinała skrzydła. Dlatego, że słowo ma moc, może albo uskrzydlić, albo zranić, obciąć skrzydła na zawsze. I pamiętajmy, że dzieci nie da się nauczyć, dzieci naśladują nas dorosłych, więc język życzliwości, język zrozumienia, że się różnimy i że ta różnorodność jest w świecie potrzebna, to tak naprawdę klucz do tego, żebyśmy zasadzili w dzieciach to, co piękne i dobre. Bo hejt rozmnaża się jak chwasty, a życzliwość trzeba pielęgnować jak najpiękniejsze kwiaty.
Hejt nie daje nic dobrego, tylko smutek i złe chwile. Lepiej wspierać się nawzajem, by świat był bardziej przyjazny i miły.